Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj chcę wam pokazać, yy, co kupiłem na wyprzedażach. Coś takiego, taki zestaw roślin, które są w stu procentach prawdopodobnie u nas mrozoodporne, więc będę próbował uprawiać to w gruncie bez okryć, ewentualnie jakiś tam delikatny na start, no bo wiadomo, każda roślina zanim się przyjmie, ukorzeni i zaaklimatyzuje, to może mieć ciężko przezimować pierwszą zimę, drugą zimę na przykład. Więc warto coś tam okryć, nie? Ale to na przyszłość jest plan, żeby ich w ogóle nie okrywać. Tam widać po lewej z tyłu skimia japońska, później jakaś ta, nie wiem, to jest tawuła chyba, coś takiego po prawej. Na środku jest coś z rodziny bukszpanowatych, ale to nie jest bukszpan, od razu mówię. To, to jakby jarzębina czerwona, to jest chyba, kurde, podam nazwę, nie pamiętam. Coś, ale to nie jest coś, coś z odmiany irgi, tylko wiem, że to rośnie do dwóch metrów nawet wysokości, taki krzew się tworzy. Z przodu to mamy <clears throat> ogólnie takie coś jak wrzosy, wrzosowce może, nie wiem co to jest. Też podam w opisie. <clears throat> Tam jest na tych naklejkach paszportowych prawie nic nie napisane na ten temat. No i wiadomo, jest dwa rodzaje rozchodnika. Jakieś takie cudo po prawej stronie, które kwitnie na fioletowo, nie jest za wysokie. I trawa niebieska, więc to jest mój taki świeży zakup. Od tego chciałem zacząć film, a teraz kontynuujemy <clears throat> i bierzemy się za to, o co w tym filmie, o czym w tym filmie w ogóle nagranie miało być robione. Mam to tak ustawię, bo tam sobie jeszcze kucnę. <clears throat> Siemanko. <clears throat> I tak się, będę się schylał, <laughs> bo, bo muszę. A ten, czekajcie. O, już lepiej, nie? Więc tak. Chcę wam pokazać, co się stało, a co się właściwie nie stało, co się nie wydarzyło, na co liczyłem i nie wiem dlaczego. Muszę się chyba trochę z Anglikami po, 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 pokonsultować, z tymi ludźmi, którzy w Anglii uprawiają te rośliny, bo u nich to kwitnie, a u mnie znowu nie. A to jest właśnie lilia himalajska. Widać, że tam wychodzi, nie wiem, czy wy będziecie widzieć, o, jeszcze uciekł mikrofon, ale ja go tu sobie przyczepię, będzie wygodniej, przynajmniej dla mnie. <clears throat> Mam nadzieję, że będziecie słyszeć tak samo, jak słyszeliście. Zobaczcie, <clears throat> wam zaraz to przybliżę, bo chyba mojej twarzy nie musicie oglądać, nie? Więc lepiej, żebyście oglądali to, co faktycznie dotyczy film. Znaczy tego, czego faktycznie dotyczy film. Więc już wam przybliżam. Zaraz, cyk. Obniżymy. <clears throat> Przybliżymy. No i teraz powinniście dokładnie widzieć, <clears throat> co tu się dzieje. Ogólnie ta lilia himalajska została posadzona w zeszłym roku? Chyba w zeszłym roku. Nie pamiętam dokładnie, ale dobra. Na pewno wytworzyła obok małe bulwy, których nie jestem w stanie znaleźć. Tu coś widzę kopało. Mam nadzieję, że nie podjadło ich. Ale nie, główna, główna bulwa jest. Główna bulwa jest twarda, sztywna. <clears throat> Ja to w ogóle chcę tak odsłonić, żebyście widzieli, co tu się dzieje. Widzicie, ona jest zielona. Cała główna bulwa jest zielona, czyli ta cebulka żyje. Tu na środku mamy nowy pęd liściowy. Nowy liść wyłazi. Nie wiem, co się dzieje. Zaczęła na wiosnę ładnie rosnąć. Później przestała całkowicie rosnąć. To, co nagrywałem wtedy film, wam pokazywałem. Pięknie wystartowała. Do chyba czerwca wytworzyła nawet małe cebulki. Nie wiem, czy tu je znajdę. Ale tu na pewno były cebulki przy niej. Możliwe, że mówię, zostały zjedzone przez tego cudaka, co tu mi kopie cały czas. Bo nory tu są. No nie mogę znaleźć, dobra. Nie będę szukał, bo i tak chyba nie znajdę. I w wakacje zaczęło to usychnąć, usychać i przestało rosnąć. Myślałem, że to trochę bardziej ruszy, trochę odbije i tak dalej, coś tam się z tym stanie lepszego, ale się stało gorszego. Przestała rosnąć. <clears throat> Zaczęły te liście usychać, nowych nie wypuszczała, tam bardzo rzadko. Ta lilia i co? I do chyba sierpnia całkowicie przestała rosnąć i później zaczęło to wszystko usychać. Ten widzę świeży jakiś listek jest, który wyszedł niedawno. I to prawdopodobnie po wrześniu ten listek wyszedł, bo we wrześniu były te chłodne dni. <clears throat> I prawdopodobnie ona stwierdziła, że już jest okres zimowania. I nie tylko ona, bo widzę, że większość roślin, tych ciepłolubniejszych tak zwanych, miało ten okres spoczynku właśnie do tej pory, nie? W te mroźne dni. Teraz już mrozów nie ma w ogóle, nawet w nocy nie mamy mrozów, nad ranem nie mamy mrozów, nic, w ogóle nie mam mrozów tutaj u siebie. Przez to rośliny myślą, że już jest wiosna, tak? Więc to jest takie, kurczę, trochę za, zamieszanie i błędne koło się wytworzyło w tych roślinach. No ale nic na to nie poradzimy. <clears throat> Jest jedna opcja, tylko taka. Już nie będę wam pokazywał tej rośliny. O.
Więc słuchajcie teraz, nie? Jest jedna opcja taka, <clears throat> żeby ucinać możliwe, że te pędy tych roślin, które zaczynają rosnąć, bo widziałem naprawdę u niektórych roślin, nawet banany ruszyły z powrotem, a przecież teraz no nie ma w ogóle mrozów i czują się ten, nawet moreli, co był całkowicie ścięty, on ruszył teraz. Tutaj widzicie, o, buja się liść całkowicie usuniętego maurelego, na nim jest mikrofon. No i moreli całkowicie przestał rosnąć, ale już jak poczuł te ciepło, zaczął rosnąć. I jedna opcja jest taka, żeby po prostu, nie wiem, ucinać te, te rośliny, przykryć czymś, ale czym, nie? Żeby, chodzi o to, żeby promienie słońca i te ciepło z zewnątrz teraz, które jest, bo ziemia już jest wystudzona, nie? W jakimś tam stopniu jest zawsze wystudzona. Te promienie, no bo nawet jak teraz grzebałem, to czułem, nie? Że ziemia jest wystudzona. <clears throat> Promienie słońca ogrzewają tą roślinę, jeżeli ona jest na zewnątrz. Więc jedyna opcja to jest prawdopodobnie tylko zakryć to jakąś ziemią, ściółką, czymkolwiek, oby nie fermentowało, coś co nie, nie kompostuje. Najlepiej już przetworzonymi jakimiś, nie wiem, no ziemią chyba, nie? Najlepiej to jest ziemią przykryć i czekać do zimy, znaczy do wiosny bardziej, <clears throat> bo inaczej to najprawdopodobniej te rośliny nam przez zimę padną, jeżeli teraz zaczną rosnąć, bo one zaczną po prostu wegetować, a później co? Mróz i zabija. Więc lepiej coś takiego zrobić. Co do tej rośliny, to podejrzewam, że było sucho, znaczy było na wiosnę pięknie. Wilgoć, śnieg był, zaczęło to ładnie rosnąć, ciepło poszło, fajnie, nie? Ekstra, wylazła spod tego, w ogóle tu liście były, więc liście zaczęły fermentować z wiosny, kompostować się i fajnie ruszyła na wiosnę, bo dostała ciepła, takiego no wystarczającego ciepła do, do rozwoju, do wegetacji. <clears throat> Później było fajnie, bo było dość wilgotno, było chłodno, ale jakoś tam sobie radziła, no i rosła, dalej tak rosła. Ale jak już wypuściła te ładniejsze liście, latem mieliśmy strasznie sucho i ja zrobiłem może błąd z tego względu, że tego nie podlewałem, bo dałem sobie spokój. W tym roku praktycznie nic nie podlewałem. Mówiłem, że będę, ale nie podlewałem praktycznie w ogóle. I prawdopodobnie dlatego to wszystko się zepsuło. Ten jej rozwój się zatrzymał, bo miała za sucho, korzenie przyschły, tam, no ona jest płytko dość posadzona, nie wiem, z dwadzieścia centymetrów pod ziemią. A u mnie do pół metra nawet ziemia wysychała pod ziemią, więc no nie miała wody i nie, nie było jak ten. Ona potrzebuje, wychodzi na to, że potrzebuje wilgotnego stanowiska. Musi mieć cały czas wilgotną ziemię latem. Tak samo jak banany czy palmy. I ją trzeba podlewać. I to jest mój błąd, że ona nie zakwitła, bo ona możliwe, żeby mi zakwitła. <clears throat> A znowu jak była jesień, ta wczesna jesień, tak zwana wiosen-, ta wrześniowa, ja to mówię, wrześniowa jesień strasznie, Przyszła szybko. W sumie to nawet końcem sierpnia już było lipa. No to co, no deszcze były, ale chłód. I jeszcze mrozy we wrześniu, w październiku. I to wszystko ją dobiło i dlatego ona w tym roku nie zakwitła. To jest moje zdanie. Nie wiem, widzę, że bulwa jest dość silna, jest duża bulwa. Teraz jak podkopałem to. I myślę, że na, na przyszłym roku, znaczy w przyszłym roku spróbuję to inaczej zrobić, tak żeby nie wysuszać. I myślę, że może jej się uda zakwitnąć. No, zobaczymy. Więc chciałem wam pokazać motyw, że no jednak z zakwitu lilii himalajskiej nic nie wyszło. Jak macie taki lilia, ja wiem, że macie, bo dużo ludzi pisało, w ogóle dużo osób oglądało ten pierwszy filmik. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie na mój temat, czy, czy, czy zgadzacie się z tym, czy nie. Jeżeli macie takie lilie, to napiszcie, co u was było, czy kwitła, jak wy to uprawialiście i, i może, nie wiem. No ogólnie napiszcie coś, jak, jak, jak tam u was, nie, z tymi liliami. <clears throat> I no i tyle, no co. Próba następnego roku będzie czekała. W tym roku już nic nie zrobimy. <laughs> Tak to wyszło. Dobra, to tutaj te roślinki sobie posadzę pewnie na wiosnę, gdzieś tam przezimuję, bo nie chcę ich teraz kopać, bo są słabo osłabione. W doniczkach tyle czasu stały, więc niech sobie przezimują w doniczkach. Lilia załatwiona. I dzisiaj, znaczy ja, dla mnie dzisiaj, dla was to pewnie nie, co drugi dzień pewnie będę, co, co, tak dwa razy w tygodniu minimum będę chciał wrzucać filmy, bo no z, trochę zaniedbałem YouTube'a, <laughs> nie miałem czasu. I będę chciał dzisiaj nagrać trochę filmów, które wy będziecie widzieć stopniowo, nie? Więc biorę się za robotę. Dzisiaj taki dzień mam typowo do nagrywania, bo materiału mi się nazbierało, o czym mam nagrywać i chcę to zrealizować, więc do zobaczenia w następnych filmach, a ja się biorę do roboty. Na razie, cześć.